Wojciech Suleciński, witam Państwa w Forum Panoramy. Mój dzisiejszy gość, Kacper Płażyński, przewodniczący Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości w Gdańskiej Radzie Miasta.
Dzień dobry, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
Chciałbym, żebyśmy porozmawiali o planowanych przez miasto Gdańsk uroczystościach związanych z 80. rocznicą wybuchu II wojny światowej. A właściwie zaczynamy naszą rozmowę od tego, co ukazało się na stronie internetowej miasta Gdańska i co sprowokowało państwa, czyli radnych Prawa i Sprawiedliwości, do zwołania dziś konferencji. Zobaczmy, jak to wyglądało.
W niedzielę 1 września polsko-niemiecka delegacja pojawi się o godzinie 4:45 na Westerplatte, by wziąć udział w 80. rocznicy wybuchu II wojny światowej. Na godzinę 15 zaplanowano Marsz Życia, czyli radosny pochód, który rozpocznie się nieopodal Teatru Szekspirowskiego. Stamtąd uczestnicy marszu przejdą pod Bramę Zieloną, gdzie zaplanowano koncert, tańce i wspólne świętowanie.
Bardzo nas dziwi to, co czyni pani prezydent Dulkiewicz. Dla mnie, jako dla gdańszczanina, jest rzeczą po prostu kompletnie niezrozumiałą, jak w dniu 1 września można obchodzić rocznicę wojny w inny sposób niż w zadumie, w ciszy, w spokoju, a jeżeli ktoś potrzebuje, ja potrzebuję również w modlitwie.
Po fali krytyki zmodyfikowano treść zapowiedzi obchodów rocznicy wybuchu II wojny światowej w Gdańsku.
Dziś widzimy, że częściowo wygładzono tekst na stronie miasta, jednak pozostaje pewien niesmak i niestosowność tego, co się wydarzyło. I oczywiście z niepokojem będziemy oczekiwali 1 września, co rzeczywiście się wydarzy.
No właśnie, czy mamy spór o słowa, które znalazły się w tym zaproszeniu, czy tak naprawdę jest to spór o propozycję tego, jak będziemy obchodzić 1 września tę rocznicę?
Jedno jest zapowiedzią drugiego, ale gdyby to była jakaś jednorazowa sytuacja, to jeszcze można byłoby to potraktować jako jakiś błąd przy pracy, mimo że przecież dziennikarze Gdańsk.pl na pewno są ich teksty sprawdzane później przez redaktora naczelnego, doświadczonego dziennikarza pana Daszczyńskiego, więc trudno też to traktować jako błąd. No ale panie redaktorze, jeżeli mowa jest w tekście, ale też w wypowiedzi publicznej osoby, która, jak mówi o sobie, jest pastorem, zdaje się, i jest też szefem Fundacji Pojednanie, z którą władze miasta Gdańska zamierzają wspólnie poprowadzić tegoroczne obchody wybuchu II wojny światowej. Jeżeli taka osoba, i też w tekście w portalu miejskim, oficjalnym miejskim portalu mówi się o tym, że te obchody będą polegać na radosnym pochodzie, na wspólnej zabawie, tańcach i na świętowaniu delegacji polskiej i niemieckiej, to ja się zastanawiam, co się dzieje i czy ktoś tutaj panuje nad tym, co się w naszym mieście wyrabia, bo tego się nie da bronić.
Choć ja powiem w ten sposób, że odnoszę takie wrażenie, że mamy kilka imprez związanych z tą rocznicą, tak też przedstawiano to dzisiaj, z których jedną jest to przedsięwzięcie firmowane przez Fundację Pojednanie. Trudno mi powiedzieć, jaka będzie jego rola w tej całym przedsięwzięciu. No ale zobaczmy, co mówiła dzisiaj już po Państwa konferencji prasowej Aleksandra Dulkiewicz.
Sugestie, jakoby władze miasta chciały naruszyć godność ofiar wojny, są po prostu absurdalne i nieprawdziwe. Są wypaczeniem przesłania, które ma płynąć z wydarzenia o nazwie Marsz Życia, organizowanego przez Fundację Pojednanie.
Znaczy ja odnoszę takie wrażenie, że jest to jakieś przedsięwzięcie, które ma rzeczywiście doprowadzić do spotkania młodych ludzi z dwóch krajów, którzy w tę rocznicę z jednej strony uczczą, jak rozumiem, ofiary, ale z drugiej strony też powiedzą, my już dzisiaj jesteśmy innymi ludźmi, którzy próbują się pojednać. Czy to pana by nie uspokoiło, jeśli byśmy tak o tym opowiedzieli?
I pana wrażenie, panie redaktorze, jest takie, że w dniu 1 września, dniu, w którym obchodzimy wybuch II wojny światowej, w dniu, z którym związanych jest w następnych latach śmierć 6 milionów Polaków, pan, panie redaktorze, uważa, że w tym dniu należy tańczyć?
To jest dość skomplikowany problem, bo ja odnoszę takie wrażenie, że to jest kwestia zawsze tego, co jest naszymi gustami. Mnie się akurat to wydaje wątpliwe, ale ja muszę powiedzieć, że jestem w tej sprawie dość przewrażliwiony i pamiętam, że
Panie redaktorze, przepraszam, że wejdę w słowo.
pan też jest przewrażliwiony.
Ja wydaje mi się, że tak jak większość Polaków, zwyczajnie jestem wrażliwy na krzywdę ludzką, na momenty naszej historii, naszej polskiej, ale też świata, związane ze śmiercią setek milionów ludzi, cywili i żołnierzy, a tak naprawdę związanych też z hekatombą naszej polskiej państwowości, naszego narodu, bo przecież zginęło 20% Polaków, zostało nasz kraj zniszczony w czasie II wojny światowej i ja nie rozumiem, kto mógł wpaść na taki pomysł, aby w ten sposób, jak sam mówił ten pan pastor i jak było napisane na gdańsk.pl, świętować tę rocznicę. Tutaj się nic nie świętuje.
No właśnie, no to zobaczmy, jak to on przedstawia. Zobaczmy.
Ze względu na to, że nasze intencje mogły być błędnie odczytane, chcę wyjaśnić, że Marsz Życia nie ma charakteru rozrywkowego. Radość podczas Marszu Życia jest wyrazem naszej nadziei, że mamy szansę zburzyć mury wrogości i zbudować dobrą przyszłość między narodami. Ta radość jest poprzedzona pokutą niemieckich potomków, sprawców wojny. W naszej tradycji radość jest owocem pokuty, przebaczenia i pojednania. Taki charakter będzie miała konferencja przyjaźni polsko-niemieckiej poprzedzająca Marsz Życia.
No i jak?
No, kilka kwestii. Po pierwsze, no, pastor czy prezes Fundacji Pojednanie w opublikowanym wczoraj na gdańsk.pl filmie mówił o tym, że po tym radosnym pochodzie będzie koncert, będą wspólne tańce, zabawa i wspólne świętowanie, więc to ma się nijak do tego, co pastor prezentuje w tej chwili. Te wersje tego, jak to miałoby wyglądać, są sprzeczne, ale ja się cieszę, że ta nasza presja społeczna być może odniosła skutek i być może to, co było zamierzone, faktycznie będzie miało inny wymiar. Na to głęboko liczę. Natomiast istotne w tym wszystkim, panie redaktorze, jest to, że jest to nie jakiś incydent, tylko to jest jakieś działanie kolejne. Ja to traktuję w kategoriach prowokacji. No, mamy cały czas jakiś dziwaczny spór o Westerplatte, gdzie władze miasta Gdańska nie chcą się zgodzić, czy forsują, czy starają się działać przeciwko temu, aby na tym terenie powstało muzeum z prawdziwego zdarzenia. Polityka historyczna polega na tym, że Brunon Zwara, działacz polonijny, wielki Polak z wolnego miasta Gdańska, nie ma w zasadzie żadnego upamiętnienia w Gdańsku, a żołnierz SS Günter Grass ma chyba żaden inny gdańszczanin, żaden inny Polak w Gdańsku nie ma tylu różnego rodzaju honorowych miejsc, honorowych odznaczeń, co Günter Grass. Mamy słowa wiceprezydenta Piotra Grzelaka, który obarczał częścią odpowiedzialności za wybuch II wojny światowej właśnie naród polski. No, mamy takich bardzo niezrozumiałych, dziwnych rzeczy więcej w tej naszej gdańskiej przestrzeni publicznej.
Choć ja powiem w ten sposób, że wydaje mi się, że polityka pojednania polsko-niemiecka jest polityką dla Polski niekwestionowaną. Dziś przed chwilą obserwowałem ministra spraw zagranicznych rządu polskiego, który razem z ministrem spraw zagranicznych rządu RFN wspólnie różne rzeczy opowiadali.
Panie redaktorze, ja przepraszam, ale proszę nie mieć mi za złe, ale dzieli nas pewna różnica wieku i być może ja patrzę na te sprawy już zupełnie inaczej. Ja reprezentuję jednak pewne inne pokolenie. Ja mam kolegów Niemców. Moja żona bardzo dobrze mówi po niemiecku, uwielbia ten język, również lubi niemiecką kulturę. I my nie patrzymy jak na naszych zachodnich sąsiadów, jak na jakichś wrogów, z którymi musimy się pojednać. Dla nas ważne jest to, żeby pamiętać, jaka była historia Polski, nie zakłamywać historii, nie relatywizować jej, nie mówić o tym, że naziści zaatakowali Polskę i później rozpętali II wojnę światową na całość, tylko to byli Niemcy, a nie jacyś biedni naziści i chcemy, żeby nie mówić już o pojednaniu, bo mi się wydaje, że to pojednanie już się dokonało i naprawdę nie ma co tutaj dzielić.
To ja tutaj zaprzeczę, bo ja słuchałem dzisiaj, co Heiko Maas mówił podczas wspólnej konferencji z polskim ministrem spraw zagranicznych i on na przykład bardzo wyraźnie podkreślał, że dlatego złożył hołd powstańcom warszawskim, bo dzisiaj uczestniczył też w takiej uroczystości, że W Polsce stawiano nazizmowi bardzo silny opór i tutaj przypomniał, że kilka dni wcześniej w Niemczech także uczczono pamięć pułkownika Stauffenberga i innych spiskowców, którzy przeciwstawili się Hitlerowi, i mówił, w Niemczech tych, co się przeciwstawili nazizmowi, było mniej.
Panie redaktorze, w takim razie Panie redaktorze, ja powiem tak. Ja nie potrzebuję pojednania z narodem niemieckim. Wydaje mi się, że moje pokolenie nie potrzebuje, bo my jesteśmy pojednani. My nie patrzymy na nasze racje z punktu widzenia II wojny światowej. Ale rzeczywiście oczekiwałbym od narodu niemieckiego takiej presji na jego władzę, aby na przykład autor rzezi Woli w Warszawie spotkał się w końcu z powszechnym potępieniem, a nie tak jak to było przez te dziesiątki lat od czasu II wojny światowej, włos mu z głowy nie spadł, a na liczne wnioski polskiego państwa o jego ekstradycję do Polski nie otrzymywaliśmy na to zgody. No, jeżeli takich rzeczy się nie wykonywało, to faktycznie gdzieś tam podskórnie pewien żal mamy, ale tak jak mówię, to było, musimy o tym pamiętać, musimy sobie z tego zdawać sprawę, ale teraz jest dzisiaj i jest przyszłość. A jeżeli chodzi o przyszłość, panie redaktorze, to ja zamiast takich jakichś hucznych imprez w imię tak zwanego pojednania, to bym proponował Niemcom po prostu zapłaty dla narodu polskiego repatriacji, które nam się po prostu należą. I to faktycznie byłby piękny gest, czy też wykonanie pewnego obowiązku na nich ciążącego, gdyby Niemcy, naród agresor, który zniszczył Rzeczypospolitą, gdyby zapłacił nam te reparacje, które chociaż w jakiś sposób pozwoliłyby nam stanąć na nogi, bo przypominam, że to właśnie przez agresję niemiecką Polska została zniszczona, a później byliśmy za żelazną kurtyną kilkadziesiąt lat, a elita polskiego narodu została wytępiona.
Choć akurat właśnie w tej konferencji prasowej Heiko Maas powiedział też, że nie widzi żadnej możliwości zrealizowania tego polskiego postulatu, no ale oczywiście w polityce, jakby to powiedzieć, wszystko się zawsze może zmienić. Choć też przypomnę, że 1 września, wiele wskazuje na to, rano obaj prezydenci Polski i Niemiec razem będą podczas uroczystości w Wieluniu. I bardzo jeszcze
I to bardzo dobrze. I to bardzo dobrze, ale wydaje mi się, że to jest po prostu zupełnie normalne.
raz dziękuję za przybycie do studia i bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.